Twoje miasto, Twoje miasto.
W czwartkowe popołudnie przy trybunie głównej stadionu przy ulicy Piłsudskiego odbyła się uroczysta prezentacja drużyny Olimpii Grudziądz.
Numer 30, Tomasz Rogosz.
Poza zawodnikami, którzy stanowią trzon Olimpii, na płycie boiska pojawił się prezes Jacek Bojarowski, trener drużyny Marcin Kaczmarek, asystent trenera Tomasz Aseński oraz kadra szkoleniowa drużyny i władze klubu. Z przedstawicieli samorządu na stadionie mogliśmy zobaczyć prezydenta Roberta Malinowskiego oraz Tomasza Szymańskiego.
Państwo, koledzy z drużyny, szanowna kadro szkoleniowa, panie prezesie, działacze. Bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać i nareszcie w Grudziądzu rozpocząć, mówię w Grudziądzu, bo już za piłkarzami i szkoleniowcami dwie kolejki, rozpocząć rozgrywki pierwszoligowe, historyczne rozgrywki pierwszoligowe w naszym mieście. Myśmy troszkę zmienili stadion, to wszystko, co mieliśmy w planie od 2 lat, udało się załatwić. Pozostałe sprawy sportowe w nogach piłkarzy, a muszą mieć w tych nogach sporo zdrowia i szczęścia, jako że tegoroczna jesień to jest 20 kolejek, jeszcze 18 przed wami, a więc życzę wam zdrówka i troszeczkę szczęścia, bo jak szczęścia nie będzie, to jest problem też. Kadrze trenerskiej również jak najmniej problemów, a kibicom i sobie jak najwięcej emocji i satysfakcji z oglądania naszej drużyny. Wszystkiego dobrego na sezon 2011-2012.
Na trybunie zasiadła liczna grupa wiernych kibiców, którzy wspierają zawodników podczas każdego meczu rozgrywanego przez biało-zielonych. Na spotkaniu z kibicami nie zabrakło starej gwardii zawodników, która również w tym sezonie poprowadzi drużynę do wygranych, oraz piłkarzy, którzy do drużyny wnieśli powiew świeżości oraz młodej krwi żądnej zwycięstw.
Panie prezesie, wraz z awansem do pierwszej ligi wiąże się wiele zmian, między innymi zmiany logistyczne tutaj na boisku. Proszę powiedzieć, co się zmieniło i jaki to będzie miało wpływ na obraz pierwszej ligi?
No przede wszystkim została zrealizowana największa inwestycja w bardzo krótkim okresie, remont całego boiska, płyty głównej, włącznie z instalacją grzewczą, jak i podlewania automatycznego. Na pewno bardzo się cieszymy, a najbardziej chyba zawodnicy i trenerzy, że wreszcie po długim czasie będą mogli grać na bardzo równej i dobrej murawie.
Jak wygląda sprawa bezpieczeństwa teraz w pierwszej lidze? Słyszeliśmy, że na sobotni mecz z GKS-em Katowice nie przyjadą kibice gości. Dlaczego?
No niestety smuci nas to, ale wszystkiego od razu nie zdążymy wykonać. W tej chwili Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Nieruchomościami realizuje zalecenia policji. Przede wszystkim chodzi o odgrodzenie sektorów, montaż kołowrotków wejściowych. Także myślimy, że w ciągu tygodnia, dwóch powinno być już to zrealizowane.
Przed wami nowy sezon w pierwszej lidze. Co się zmieniło w treningach?
Myślę, że treningi mamy jakiś tam schemat już opracowany, także na pewno zbyt wiele się nie zmieniło. Tego czasu w okresie letnim nie było zbyt dużo, także to, co sobie założyliśmy, zrealizowaliśmy i myślę, że przygotowani jesteśmy bardzo dobrze do sezonu.
A jakie nastawienie psychiczne przed startem w Grudziądzu?
<laughs> No na pewno chcielibyśmy, żeby było okazałe, żebyśmy wygrali dla kibiców. Chcielibyśmy też, żeby tych kibiców przychodziło jak najwięcej. No i zwycięstwo jest najważniejsze.
Za wami jeden mecz przegrany, jeden mecz wygrany. Czy to już o czymś świadczy? Czy możemy już jakiś taki pogląd waszej formy mieć po tych meczach?
Myślę, że to początek ligi i każdy zespół się bada, tym bardziej, że my jesteśmy beniaminkiem w tej lidze. No co, no pojechaliśmy na wyjazd, przegraliśmy mecz, na pewno lepiej teraz na początku przegrywać niż później w lidze. Otrząsnęliśmy się, teraz mamy mecz u siebie, trzeba wygrać i myślę, że nastroje będą dalej dobre. No.
A jaki jest cel na pierwszą ligę?
Myślę, że na pewno spokojne utrzymanie się w górnej części tabeli.